Dzień dobry Państwu. Nazywam się Michał Ziarko. Od 25 lat jestem psychologiem. W swojej pracy zawodowej zajmuję się trzema obszarami: badaniami, psychoterapią i uczeniem. Jeśli chodzi o badania, to głównie zajmuję się procesami adaptacji człowieka do sytuacji choroby przewlekłej. Jeśli chodzi o psychoterapię, to tworzę warunki do tego, żeby ludzie przekraczali swoje emocjonalne trudności i uczyli się żyć pełnią życia. Jeśli chodzi o uczenie, to zapoznaję studentów z zagadnieniami psychologii zdrowia, psychologii klinicznej i analizy transakcyjnej. Przez te 25 lat pracy zawodowej współpracowałem z wieloma szkołami wyższymi. Można je opisać różnymi dobrymi bądź negatywnymi określeniami. Sądzę, że do Wyższej Szkoły Zarządzania i Psychologii dobrze pasuje słowo klimat. Dobry klimat. I to słowo klimat rozumiem na trzy sposoby. Po pierwsze, dobry klimat miejsca, budynku, chce się tu być i uczyć. Po drugie, dobry klimat relacji pomiędzy ludźmi, którzy tworzą to miejsce. I po trzecie, dobry klimat w kontakcie ze studentami. Miło się tutaj przekazuje wiedzę i mam nadzieję, że studentom miło się również tą wiedzę odbiera. Gorąco zachęcam do studiowania w Wyższej Szkole Zarządzania i Psychologii w Poznaniu.